A! O! Ha, ha, ha! Martin Tajemniczy jeden, wstrętny Robal zero. Ha, dobrze być mną.
Gniew robala z Torrington. Martin Tajemniczy. Akademia Torrington.
Pośpiesz się, Martin, Wiola zacznie się za pięć minut! Martin! Martin, ty nawet jeszcze nie wstałeś?
A, dobry diada. Miałem ciężką noc. Goniłem tego przystojniaka. A.
O, fuj!
Widzę, że nie masz upodobania do robali.
Martin Tajemniczy zgłosi się natychmiast do gabinetu dyrektora.
Nie mów, że znowu wlałeś szampon do butów Pebbletona.
A, to był ekstra numer, ale nie, nie tym razem.
No to dlaczego cię wzywa?
Nie wiem, ale cokolwiek to jest, mój chłopięcy urok go rozbroi.
Panie Tajemniczy, wezwałem pana, by porozmawiać o pańskich ocenach.
Niech zgadnę, chce mi pan dać dyplom honoris causa, żebym nie musiał się już męczyć?
Nie, musi pan zasłużyć na swoje miejsce. Torrington jest jedną z najlepszych akademii w kraju. Nasze nowe łącze internetowe pozwoli nam konkurować z wielkimi uniwersytetami.
Będzie szybki internet? Super! Teraz wreszcie ściągnę najnowszą wersję Wojen Robotów Megazorku bez problemu.
Jak możesz marnować swój czas na takie bzdury?
Tata? Co ty tutaj robisz?
Hmm?
A?
Przyjechałem prosto z wykopalisk na pustyni Kalahari na prośbę dyrektora Pebbletona. Ponoć twoja przyszłość w Torrington jest bardzo niepewna.
Ach, ten Pebbles, ale z niego żartowniś. <laughs> Poprawię stopnie w dwa, trzy semestry, nie ma sprawy.
Masz je poprawić do poniedziałku rano, albo pójdziesz do męskiej szkoły wojskowej w Gravenhorst.
Wojskowej? Męskiej? To ja zmienię plany na weekend. A, ekstra!
Hmm.
Historia Imperium Otomańskiego, część szósta.
Kto rządził Imperium Otomańskim od tysiąc pięćset dwudziestego drugiego?
Tato, przestań, próbuję czytać.
Kiedy był pierwszy szczyt w Wiedniu?
Proszę, nie mogę się skoncentrować.
Kto ogłosił nowy porządek i kiedy?
Tato, nie mogę się uczyć, kiedy dyszysz mi w kark. A, a przy okazji zmieniaj czasem to terenowe ubranie.
Nie czas na żarty, mój synu. Powinieneś się wreszcie wziąć za książki.
Zrozum wreszcie, tato, nie nadaję się do książek. Jestem lepszy w terenie. Jak ty! Pamiętasz, jak zabierałeś mnie na wykopaliska, kiedy byłem mały? Tyle się wtedy nauczyłem i to nie musząc się uczyć. O, a jak tamten ryś chciał mnie ugryźć, a ty mnie nauczyłeś, żeby skręcić jego uszy, więc skręcałem i skręcałem, aż on...
Te czasy już się skończyły, Martin. Jesteś młodym mężczyzną i musisz dorosnąć. Zemsta Gorgończyków? Kapitan Hazmat w toksycznym mieście? Nic dziwnego, że nie radzisz sobie z lekcjami. Jak można się uczyć w otoczeniu takich śmieci?
To wcale nie śmieci, to materiał naukowy.
Bzdury gadasz, Martin! To jest poniżej twojej godności. Mm, całe szczęście, że znam się na grzebaniu w odpadkach. Przekopię się przez ten pokój raz, dwa. O?
Nie, nie dotykaj!
O? Czy to jest to, na co wygląda?
No, wiesz, ja... Y... Ech, mogę ci powiedzieć, to...
Maszyna do gier komputerowych! Martin, jesteś mądrym, zdolnym chłopcem, a wolisz marnować czas na to szaleństwo, na te idiotyzmy, na te głupoty, na te...
Nie! Wcale nie marnuję czasu na głupoty, tato! Pracuję dla Centrum, tajnej agencji, która chroni świat przed groźnymi, paranormalnymi zjawiskami.
Chroni świat?
No, teraz znasz całą prawdę. Sam przyznaj, nie jesteś dumny? Pochwal mnie, wszystko zniosę.
Jak śmiesz mi wmawiać takie nonsensy? A gdyby to była prawda, jak kiedyś powiedziałem podczas wykładu dla Oksfordzkiego Towarzystwa Etiologicznego, zjawiska paranormalne to zwykłe banialuki.
No, nie o taką pochwałę mi chodziło.
<laughs> Przykro mi, Martin, ale to była ostatnia kropla.
Nie przejmuj się, Martin, tacie na pewno przejdzie.
Nie wiem, Diana, już wysłał wszystkie moje rzeczy do szkoły wojskowej.
Słuchaj, obiecuję, że niedługo wrócisz do Torrington.
Może. A jeśli nie, pożegnaj ode mnie mamę i Bilego, a najbardziej Japę.
Dobrze.
Proszę wsiadać!
Uwierz mi, Martin, to dla twojego dobra.
Tak jest.
Wiem, że jesteś zły na Martina, ale nie wolno go tak odsyłać.
Ech, może ostra dyscyplina wojskowa lepiej utrzyma go w ryzach, niż tobie się to udawało.
<laughs> Ale on nie jest zwykłym uczniem. Ma jeszcze taką e, dodatkową pracę.
Chodzi ci o te paranormalne eciepecie? Ktoś, kto się zmierzył z tym ślimaczym oszustem z Bali Bali, nie tak łatwo da się wykiwać. Ech, o, co to?
A, nie dotykaj!
A? Następna paranormalna zabawka, prawda? A? Co to jest? A? O!
Tato, daj urządzenie!
Że niby to? O!
A!
Spokojnie, miła, krwiożercza bestia.
Tato! A! Raju, ci robotnicy kopią jak szaleni! <laughs> Wracaj tutaj, oślizły robalu! Muszę znaleźć Martina i to zaraz!
Afryka. Szkoda, że tam nie jadę. A?
Martin, tu Diana, zgłoś się!
Prywatny Martin Tajemniczy do usług.
Musisz tu natychmiast wrócić! Jest poważna awaria!
Przykro mi, Diana, ale niech centrum zajmie się tym beze mnie.
To nie chodzi o centrum, tylko o tatę! Znalazł robala, a ten go połknął!
Co?
Mówiłam, żeby go nie wypuszczał!
Szkoda, że tego nie widziałem.
Martin, musimy go ocalić!
Lecę jak szybko się da. Ekstra! Martin Tajemniczy wraca do interesu. Hmm. Hmm.
Zegarek aktywowany. Wybrano Turbo Bungee.
Ach. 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 Haha, jeszcze daję radę. Uh, no, he, pora ruszać. He, wracam do Torrington w wielkim stylu. O?
Hmm, Japa pobrał próbkę śluzu.
E, e, dzięki, Japa. Na pewno wystarczy. Hmm, piszą tu, że to typ nematoda.
Noma Tima Tuda?
Znaczy, że to robak, ale nieznanego gatunku. Hmm, mama będzie musiała coś wymyślić.
A, Martin, wróciłeś!
Też się za tobą stęskniłem, mięśniaku. A, a teraz ratujmy tatę.
Nawet nie wiemy, z czym mamy do czynienia. Kiedy tylko mama dostarczy nam wyniki...
Tata zostanie już strawiony. Wiem, że się pokłóciliśmy, ale nie mogę tu siedzieć z założonymi rękami. Pokażesz mi wreszcie, gdzie ten robal się zakopał, czy nie?
Japa nie lubi wysokości.
Przykro mi, stary, nie mamy wyboru.
A, to chyba znaczy, że jesteśmy na tropie.
Co to?
A spokojnie, Japa, to tylko nietoperz. Pewnie szuka świeżej krwi niewinnych ofiar.
A, raczej nietoperze.
Japa nie lubi też nietoperzy.
Jej, witajcie w hurtowni śluzu.
Przypomina mi twój pokój. Ej, a gdzie jest Robal?
O! Mm. Robal poszedł tędy. Śluz jest jeszcze świeży. Chcesz spróbować?
E?
E, nie, dzięki. Wierzę ci na słowo.
Czekajcie, słyszeliście? Mój wewnętrzny śluzometr wykrył coś bardzo dużego.
A, chyba będzie potrzebne większe urządzenie.
Mam coś idealnego.
Zegarek aktywowany. Wybrano laser.
Może to nie było takie idealne. Dobra, czas uciekać!
Ej, czy robale nie powinny być powolne?
O, Robal podarł Japie ulubioną koszulę. <laughs> Ale zabawa! Japa chce tak jeszcze raz! <laughs>
Co tym razem wskazuje twój wewnętrzny śluzometr?
Że być może odkryliśmy ich gniazdo, gdzie wykluwają się tysiące ohydnych robali gotowych, by opanować cały świat. Lub nie. Tata!
Martin, czy to ty?
Tato, nic ci nie jest? Co się stało?
Nie mam pojęcia. Pamiętam, że wypełzłem z tego wstrętnego stwora, czołgałem się, by uciec.
Nic nie mów, tato. Zaraz cię stąd zabierzemy.
Dziękuję, kochanie. A jak ci na imię?
To ja, Diana.
Jej, staruszek naprawdę odjechał.
Ty też byś odjechał, gdyby cię połknął robal.
Cóż, zdaje się, że muszę wracać na dworzec.
Co to jest ten dworzec?
Nie pamiętasz, tato? Byliśmy na dworcu. Pociąg do szkoły wojskowej.
Zakończenie mojej beztroskiej młodości. Chyba że mam zostać, bo ocaliłem ci życie.
A, on nie jest sobą.
Eee, to raczej oczywiste.
Dobra, ogłaszam, że to jest dziwne.
Japa się zgadza, tata jest niesamowity.
Uwaga, agenci! Mam wyniki analizy. To Nematoda giganticus, prehistoryczny gatunek uznany za wymarły. To, co go ożywiło, musi być niezwykle potężne.
Jak nowe, super szybkie łącze internetowe, które zakładają w kampusie?
O, silna dawka prądu mogła go przywrócić do życia.
Jeśli macie jeszcze jedną próbkę, dowiemy się czegoś więcej. Badany śluz był zanieczyszczony ludzkim D N A.
Nie ma sprawy, Japa przyniesie śluz dla mamy.
Doskonale. Skontaktuję się później.
Ej, patrz! Te molekuły łączą się w jedno.
Masz rację. D N A robala wydaje się zlewać z ludzkim D N A. Dlaczego?
Może Robal próbuje przyjąć ludzką formę, by nikt go nie poznał. Tak samo jak porywacze ciał w Powrocie ludzi fasoli.
O, Martin, czy komputer może wykryć, z czyim D N A łączy się D N A robala? A!
Ojej!
A!
A!
A, szybko! Łap go! Znaczy to!
Śluz za śliski.
O nie! Tym razem mi nie uciekniesz!
Martin!
No i co teraz?
Najlepiej mu pomożemy, odkrywając, co się dzieje.
Nie bój się, tato! Idę po ciebie!
Odrobina śluzu nie zniechęci Martina Tajemniczego. No, może trochę.
Wszystko, czego dowiemy się o robalu, jest ważne.
O, patrz, te wstążeczki ciągle się łączą.
Ich D N A nadal ulega fuzji. Jeśli Martin nie załatwi robala, tata może zniknąć na zawsze.
Wybrano pałkę.
Pij krew kogoś innego! A, i koniec ze skradaniem się. A, a, dobra, otwieraj gębę. Albo mój tata wyjdzie, albo ja tam wejdę. Trzymaj się, tato, uratuję cię! Ty, śluzolu, i tak przegrasz. Hmm. Ha! Nie ma jak sieć. Tato!
Martin, pomóż mi, nie, nie mogę się ruszyć.
Tato, czy, czy to naprawdę ty?
Nie poznajesz własnego ojca?
Ale gdzie ten robal?
Zniknął. Proszę, Martin, uwolnij mnie stąd.
Hmm.
O, o, o.
Hmm?
Martin, to robal! D N A nie tylko zmieszały się ze sobą! D N A robala wzięło górę! Dlatego musisz szybko ratować tatę, albo zniknie na zawsze!
Dość tego. Wcześniej byłem łagodny, ale teraz, stary, naprawdę się doigrałeś. Ja! Przykro mi, tato, znowu nie dałem rady. Zaraz, zaraz. Schwytać rysia, złapać robala. Iha! Trzeba skręcić uszy, tak, tato? Tato! Tato!
Powiedz a! No właśnie, a teraz przełykaj.
Mm. Martin, jak ty to?
D N A robala połączyło się z molekularną strukturą skały, tak jak z twoim D N A, więc zamiast być człowiekiem, robal jest super przyciskiem do papieru.
Genialne. Wiedziałem, że jak chcesz, to potrafisz.
Wszystko dzięki temu, czego mnie kiedyś nauczyłeś. Hej, chyba jednak jestem dobrym uczniem.
Cóż, Torrington powinno być z ciebie dumne. Ja też jestem.
Dzięki, tato. No, chyba pora już się stąd zmywać.
Co ty robisz?
Biorę tylko próbki dla mamy.
Twoja matka nie interesuje się dżdżownicami.
Nie mama, tylko M A M A. Jest szefową u mnie w pracy. Wiesz, chciałbym, żebyś poznał ludzi z centrum.
<laughs> Dobra, powtórzmy to. Ty jesteś jaskiniowcem, ty stworem z kosmosu, pani kieruje Międzygalaktyczną Agencją Bezpieczeństwa Paranormalnego i Diana też w tym jest.
Zgadza się. Oczywiście będzie pan musiał zachować to wszystko dla siebie, panie tajemniczy.
Albo skasujemy panu pamięć.
E, spokojnie, tata obiecał trzymać język za zębami.
Chcieliśmy ci wcześniej powiedzieć, ale baliśmy się, że nie zrozumiesz.
Tak, wiem, że macie mnie za Ramola, ale udało mi się zrozumieć, jak mądrego i pomysłowego mam syna. Chociaż musi się wziąć za książki.
O, obiecuję, tatku, nigdy nie wyjdę z biblioteki. Jest tam nowa bibliotekarka, którą muszę wybadać.
Cóż, do zobaczenia.
Pa, tato. Śluz! To nie tata, tylko robal! No chodź, ty zmiennokształtny troglodyto! Oddawaj mojego tatę raz na zawsze!
Martin, tata nie ma śluzu na butach. To są tylko lody.
Mmm, pistacjowe.
Lody? No tak, wiedziałem.
Hmm.
<laughs> Mm.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka. Dźwięk i montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Martin Jacek Kopczyński, Diana Katarzyna Kwiatkowska, Japa Zbigniew Konopka, Mamma Elżbieta Jędrzejewska, Billy Cezary Kwieciński i inni.